No i moi drodzy, dzisiaj witam się z wami prosto z Bangkoku. Niestety z Pattaya nie udało się nic nagrać, a to dlatego, że to malutkie zatrucie pokarmowe, które miałem i wydawało mi się, że przejdzie mi następnego dnia, nie przeszło mi do dzisiaj, czyli już 4 dni, ale dzisiaj czuję się na szczęście na tyle dobrze, żeby wyjść na miasto, żeby coś zobaczyć, żeby wam coś ponagrywać. Ostatnie kilka dni spędziłem tak naprawdę leżąc w łóżku, więc ja sam nie zobaczyłem nic w Pattaya, nie widziałem tego słynnego Walking Street, nie widziałem tych prostytutek, barów, ping pong show, ladyboyów i tak dalej, i tak dalej, ale <laughs> what's so funny?
Ping pong show.
Jest już prawie godzina 5, ale no troszeczkę nie ukrywam, że musiałem podochodzić do siebie, zanim byłem w stanie wyjść dzisiaj z domu, więc pierwszy dzień w Bangkoku. Jestem naprawdę mega podekscytowany i mam nadzieję, że wy też. Pierwszym miejscem, które odwiedzamy dzisiaj, jest świątynia Wat Arun, czyli świątynia świtu. Jest to oczywiście świątynia buddyjska, jako że 95% mieszkańców Tajlandii to ludzie, którzy są buddystami. Dostaliśmy się tutaj za pomocą takiego turystycznego promu, za który zapłaciliśmy 200 bahtów, czyli 24 zł. To jest taki all night pass i mamy dzisiaj zamiar tym promem sobie latać cały wieczór i całą noc. Zastanowicie się niektórzy z Was zapewne, dlaczego wzięliście jakiś taki turystyczny prom, a nie coś lokalnego. Odpowiedź jest bardzo prosta. Prawdopodobnie jakiś lokalny transport byłby dużo tańszy, ale dowiedziałem się czegoś, co mnie zszokowało. Mianowicie moi tajscy przyjaciele, pomimo tego, że tu mieszkają i żyją, byli tu urodzeni, to nigdy w życiu nie jeździli komunikacją miejską i całe życie poruszają się taksówkami, całe życie poruszają się tuk-tukami, czy tam innymi jakimiś fajnymi bajerami, motocyklami i tak dalej, własnymi samochodami. I nie mają zielonego pojęcia, jak się poruszać komunikacją miejską po Bangkoku, <laughs> dlatego też zdecydowali się na coś turystycznego. Mnie to osobiście bardzo zdziwiło, no ale cóż, no jestem w stanie to zrozumieć.
Naprawdę bardzo ładna świątynia. Niestety nie można już wejść tam na samą górę. Znaczy może nie na samą górę, ale schody, które są teraz zamknięte, które prowadziły tak co najmniej 3/4 długości całej tej wieży, no nie są już dostępne dla turystów. I wydaje mi się, że od stosunkowo niedawna, ponieważ pamiętam, że jak zaczynałem oglądać vlogi Chrisa LeBlanca, tak mniej więcej chyba w 2015 roku, czyli 4 lata temu, no to z tego co kojarzę, to właśnie jeden z jego vlogów był, kiedy oni tam się wspinali na górę. No teraz jest już to niemożliwe. A wydaje mi się, że ma to duży związek z tym, że Tajlandia z roku na rok jest coraz bardziej pożądaną destynacją turystyczną dla ludzi z całego świata. No więc Tajowie muszą jakoś bronić te swoje zabytki, ponieważ wiadomo, no jeżeli tutaj nagle się pojawia 50 razy więcej osób każdego dnia niż pojawiało się w ostatnich tam, nie wiem, w ostatnim dwudziestoleciu, no to wiadomo, że to wszystko będzie, no niestety, coraz szybciej eksploatowane. I to dosłownie ludzi z całego świata, ponieważ no już pojechaliśmy 150 km na północ od Chonburi i już nie jestem jedynym farangiem. W tym momencie to moi tajscy znajomi są jedynymi Tajami, którzy są tutaj w tym momencie. Więc zmieniło się to wszystko o 180 stopni. No i muszę zacząć uważać, jak kogoś będę przeklinał pod nosem, bo ile razy już na terenie tej świątyni słyszałem czeski, słowacki czy polski, to nie zliczę, więc muszę zaraz z tym uważać. Wejście tutaj kosztowało 50 bahtów, no i oczywiście zapłacić musiałem tylko i wyłącznie ja. Moi znajomi nie musieli płacić, jako że są lokalsami. Wydaje mi się, że to jest coś, czego my na przykład moglibyśmy się nauczyć od Tajów, czy na przykład od Amerykanów, ponieważ ja będąc w Las Vegas do atrakcji w Las Vegas mogłem wchodzić za darmo, ponieważ miałem local ID. Tak samo fajnie byłoby, gdyby było coś takiego wprowadzonego w Warszawie, ponieważ no ja osobiście oprowadzam bardzo dużo swoich znajomych z różnych miast w Polsce oraz z różnych krajów po moim mieście. No i no niestety, no ale ja nie będę wchodził po raz 30 do Muzeum Powstania Warszawskiego i po raz 50 na Pałac Kultury, ponieważ jest to bardzo kosztowne. No i niestety no ja muszę za każdym razem płacić taką samą cenę, więc bardzo często sobie po prostu tę atrakcję odpuszczamy, ponieważ no nie chce im się samym wchodzić na przykład na Pałac Kultury, więc fajnie, gdyby u nas coś takiego było. A słońce już zachodzi. W ogóle zgubiłem Tajów. Jak weszliśmy tutaj z 40 minut temu, to ich widziałem, zacząłem nagrywać vloga i oni mi zniknęli. Mam nadzieję, że nadal gdzieś tutaj są.
Oczywiście okazuje się, że nazwa tego... A, będziemy jechali tuk-tukiem, patrzcie, złapali tuk-tuka. Ale fajnie. Ta ja to nie policzy jak za zboże prawdopodobnie, chociaż zobaczymy, będą pewnie negocjowali jak coś. Wbijamy do tuk-tuka.
This is my little seat for me.
<laughs>
I always sit here because I'm the smallest one in the gang.
Ale zajebiście.
Hey, be careful.
A, tam jest.
There's someone falling down. Because
Mamy sportowy tłumik Mugen prosto z Tesco.
and look at me.
Zamontowany, nie wiem, czy będziecie słyszeli. Ale fajnie. Tuk-tuk za całe 6 zł zabrał nas prosto do Chinatown, który dzisiaj bardzo hucznie obchodzi chiński Nowy Rok. Bardzo hucznie, ponieważ w samej Tajlandii jest aż 6 milionów osób, które przyznają się oficjalnie do tego, że są pochodzenia chińskiego. 6 milionów osób, czyli około 14% tajskiej populacji. Są to statystyki oficjalne, nieoficjalnie prawdopodobnie jest tych osób chińskiego pochodzenia dużo, dużo więcej. Widziałem tutaj parę dosyć dziwnych rzeczy, między innymi jakieś robaki, a jakieś bardzo dziwne jabłka i jakieś inne owoce i warzywa, których nigdy wcześniej w życiu na oczy nie widziałem, nawet nie mam zielonego pojęcia, jak ich nazwać. Niestety żadnego street foodu tutaj nie spróbujemy z bardzo prostej przyczyny. Po prostu mnie już tutaj mdli, więc musimy się stąd ewakuować, bo ja niestety ze swoim zatruciem pokarmowym jestem dzisiaj bardzo, ale to bardzo delikatny, jeżeli chodzi o takie kwestie. Ale tak bardzo uogólniając, to tłum ludzi, mnóstwo turystów, na pewno bardzo fajne miejsce, żeby znaleźć sobie jakieś ciekawe i dosyć tanie jedzenie. Możecie sobie tutaj zobaczyć, jakie są ceny. Jednak no, ja będę dzisiaj tylko świadkiem ich obiadu, bo niestety chyba nadal jestem fanem jakichś ryżów z warzywami gotowanymi. Jesteśmy właśnie w chińskiej świątyni i normalnie podczas chińskiego Nowego Roku macie tutaj bardzo, to bardzo dużo kadzideł i podobno nie można tutaj wejść, bo od razu się płacze i nie można oddychać. Jednak w związku z dużą emisją smogu i z tym, co się dzieje w Bangkoku, w tym roku jest to zakazane. Dlatego też jest tu tak dosyć, dosyć spokojnie. Ale czuć delikatnie te kadzidła, ale jak gdyby nie ma hardkoru. Nie do końca rozumiem, co tu się właśnie dzieje, ponieważ... Are you gambling? Are you playing some kind of a lottery or what?
No, it's not lottery.
What's that?
It's like, so this is like
The eight table.
age table. Age table comparing.
Okay.
It's like, for example, we was born in the same year, so we are monkey.
So you're a monkey.
So this one,
What year you were born?
Are you a monkey as well?
yeah.
Oh, you are 1990?
Yeah.
Oh, sorry, you are a horse.
Jestem koniem, ona jest małpą, on jest małpą, a jej siostra jest psem.
Oh God.
Your mom is a dragon?
Yes.
How cool is that?
And my
Jego mama jest smokiem, ale zajebiście. I wanna be a dragon too.
brother is snake, and my sister is rat.
Oh, that's not good. Rat?
Like a Mickey Mouse.
She seemed nice, but now I'm not sure, like, what are you doing?
This year, monkey, tiger, snake, and what? Pig, piggy. It's like it's our bad year this year. This year I'm 26.
When this year,
I will be 27. But in Chinese, we count when you are in your mom's belly.
mom.
It's like just when you boop, it's count.
Okay, yeah. <laughs> When you pep. <laughs> Okay.
So it's like in
So when you born, they pass your age one
You're 1 year?
1 year.
year.
Oh, okay.
Yeah.
So actually this year we supposed to be 70, 27, but in Chinese we call 29.
Yeah. We call you are 28.
Yeah, 28.
So we like half Thai. If you are half Thai, half Chinese, we have two age. If your grandmom asks you, you need to say like, oh, I'm 28.
Yeah, I'm 28.
Grandmom, I'm 28. Yeah, but if like just normal people ask you, I'm 27 this year. Is it interesting? <laughs>
I'm sure it's pretty complicated.
Yeah, it's very complicated.
Czyli ludzie, którzy są Tajami chińskiego pochodzenia, mają dwa wieki, w sensie mają dwa wieki naraz, mają 27 i 28 lat naraz, co jest okej, no rozumiem to. Na dodatek jest to dosyć ciekawe. Okay, so now you're just fixing your bad luck.
Yeah.
Why do you need all these pieces of paper?
It's like, look,
Because this one they call the gold and silver paper.
yeah, go and silver paper, yes. Oh shit. And we need to do something with this. We're gonna do it inside. Follow me.
Słuchajcie, jest problem.
Is this mean horse?
Jestem 30-letnim koniem według tej tabelki.
Wytłumaczę wam tak na szybko, co się tutaj dzieje. Chińczycy rozróżniają 12 różnych znaków zodiaku. Dzisiejszy rok, w sensie rok 2019, jest pod znakiem świni i okazuje się, że ten rok jest nieszczęśliwy dla czterech różnych znaków zodiaku. I właśnie dlatego oni muszą wypisywać te karteczki, i po wypisaniu tej karteczki, po odmówieniu modlitwy, oddaje się te karteczki mnichom, a ci mnisi palą te karteczki i to redukuje ilość pecha, którą ci przyniesie ten rok. To tak w dużym skrócie, z tego co ja zrozumiałem.
ทางวัด ต้อง ขอโทษ ด้วยนะเพราะ ว่าเป็น ประเพณีเก่าจริง นะ เป็น ประเพณี ที่เขาปฏิบัติกัน มานะ เราต้อง เตรียมสถาน ที่ภายใน วัด เ ตรียม สถานที่ ภายใน วัดนะ ครับนะ เพื่อทำความสะอาด
I wydaje mi się, że zrozumiałem całkiem dobrze. I znowu ci ludzie będą gadali, to pogadaliśmy już. <laughs> Niestety jest tu strasznie głośno, więc muszę wybierać takie bardzo krótkie momenty, kiedy mogę coś do was powiedzieć. Niestety do samej świątyni nie udało nam się wejść, ponieważ zamknęli nam ją przed naszym nosem. A zamknęli nam ją dlatego, że w chiński Nowy Rok nie można sprzątać w swoim domu, nie można sprzątać również w świątyniach. Dlatego też właśnie mają całe 4 godziny na to, żeby ją przygotować do następnego dnia, więc zamknęli ją po to, żeby ją posprzątać i otworzyły ją ponownie o północy, ale o północy nas już tutaj niestety nie będzie. Musimy się przemieścić z punktu A do punktu B, no i oczywiście chcą wzywać taksówkę. I ja tak mówię, no dobra, słuchajcie, a skoro wydaliśmy już niepotrzebnie 200 bahtów na ten prom i przejechaliśmy się nim dwa razy, co było całkowicie bez sensu, to może spróbujmy zrobić coś, co nie będzie mega drogie, bo ja też chcę pokazać swoim widzom, jak wygląda tanie podróżowanie po tej Tajlandii, po Bangkoku i sam też, wiecie, no jak gdyby nie szastam hajsem. No i okazuje się, że oni naprawdę nie mają zielonego pojęcia, jak się tam dostać. So you're 26.
Yeah.
How long you lived in Bangkok for?
26 years.
Okay, so how many times have you taken a bus?
I think five. I took the bus alone by myself and I get lost. <laughs> Like totally lost.
When was it?
High school. Yeah, when I was in high school. Ask this guy.
Raz się przejechała autobusem i zgubiła się, więc się boi jeździć dalej. O, zobaczcie, mamy tutaj kolejnego Taja. Spytamy się tego człowieka. Hey, so I'm doing like a street interview.
Uh-huh.
So we are just asking people like, how old are you?
I'm 26 as well.
Okay, oh, that's cool. So how many years did you live in Bangkok?
Like 7 years.
7 years, that's cool, yeah. So the question is like, how many times have you <laughs> taken a bus in this city?
Once in my life.
How was it?
I get lost.
You got lost?
Yeah.
So you don't want to take it again?
Yeah, if I have a chance, I don't want to take it because it's very hard to take it because there is no sign, there is no proper like stop, no proper bus station.
Okej. Więc jak widzieliście na naszych tutaj respondentach 100% osób wypowiedziało się za tym, że nie rozumieją, jak działa komunikacja miejska w Bangkoku i boją się jeździć autobusami, dlatego też jesteśmy zmuszeni wybrać taksówkę, bo paradoksalnie podobno te skuterowe taksi są dużo droższe od normalnego taksi. Znaczy jestem w stanie to zrozumieć, bo w sumie jedziemy w trzy osoby. Ciekawe, czy dla jednej osoby byłoby tak samo. W Tajlandii nie funkcjonuje Uber. Kiedyś funkcjonował, ale taksówkarze stwierdzili, że o, Uber to HIV, zaczęli z tym walczyć, rząd zaczął z tym walczyć i Uber został zbanowany. Funkcjonuje jednak taka aplikacja, która się nazywa Grab. Jest to coś bardzo, ale to bardzo podobnego do Ubera. W sumie różni się prawdopodobnie tylko nazwą i delikatnie interfejsem. No i właśnie postanowiłem ją przetestować. Jako że nie znam tej aplikacji i nie do końca jej ufam, założyłem sobie w Revolucie darmową wirtualną kartę. Wirtualna karta to jest coś takiego, że dostajesz normalnie numer karty, wiecie, tam ten CVV code i tak dalej, i tak dalej. Możecie jej używać jako normalnej karty, ale jest ona wirtualna i możecie ją sobie zablokować po każdej transakcji, żeby potem nie było stresu, że ktoś wykorzysta tą kartę i po prostu ukradnie wam pieniądze. Więc ja dosłownie paroma kliknięciami założyłem sobie właśnie taką wirtualną kartę, dodałem ją do tego Graba i zamawiam nam właśnie taksówkę. No i dojechaliśmy. Zapłaciliśmy całe 114 tajskich bahtów, czyli 13,80 za pomocą oczywiście mojej wirtualnej karty w Revolucie, więc całkiem fajnie. Jeżeli nie wiecie, co to jest Revolut, to obczajcie sobie link pod filmem, to się dowiecie, co to jest. A jak się zarejestrujecie z mojego linka, będziecie go potrzebowali, no to wtedy ja coś tam z tego dostanę. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie jesteśmy, ale z tego, co rozumiem, to jest jakiś taki bardzo mocno popularny i turystyczny deptak. A nie mam jeszcze pomysłu, co tutaj można zobaczyć, oprócz to jest chyba jakiś park rozrywki. I nawet mają diabelski młyn. Dobra, jak dowiem się trochę więcej o tym miejscu, to wam powiem. A w ogóle wiecie, jaka beka, jak jechaliśmy tym Grabem? Czy tam graberem, nie wiem jak to, chyba Grabem. Facet wjechał w dupę motocyklistce na światłach. W sensie nie jakoś tak bardzo hardkorowo, ale jechaliśmy tam z 5 na godzinę i po prostu nie, nawet nie wiem, czy on jej nie zauważył, czy coś, ale wjechał w nią przednim zderzakiem, tak że ona poleciała z motocyklem trochę do przodu i się nie wywaliła, a stała na światłach. No i myślałem, że coś się stanie, a ona tak się tylko na nas spojrzała, potem spojrzała się przed siebie i pojechała dalej. W ogóle zero kompletnie żadnej spiny. Co do tego miejsca, w którym jesteśmy, jest tak, jak podejrzewałem, czyli jest to taki po prostu turystyczny deptak, który jak na dodatek, a z tego, co słyszałem, when was it established?
This 5 years ago.
Okej. Więc 5 lat temu powstał ten deptak, jest to takie mega turystyczne miejsce z mnóstwem knajp, można sobie pochodzić przy rzece. What's the name of the river?
Chao Phraya River.
To właśnie przy tej rzece można sobie pochodzić, <laughs> więc tak to właśnie wygląda. Restauracje, bary, puby i piwo po 180 bahtów, czyli no tak po 20 zł by podchodziło, więc tanio nie jest. Wiecie, o czym marzę? Po praktycznie 4 dniach zatrucia pokarmowego, jedzenia jakichś kaszek ryżowych i z warzywami gotowanymi i picia wody i obrzydliwych elektrolitów. Sean.
Sean.
Wiecie co, no co ja wam będę nagrywał? No pasaż handlowy z barami, no przecież to jest całkowicie bez sensu, dlatego też kompletnie olewam ten temat. Wypiliśmy sobie po półtora piwa i idziemy do domu, pójdziemy do 7-Eleven po jakieś browary i w sumie tak wyglądał dzisiejszy dzień. Założyliśmy przed chwilą pod wpływem piwa Tindera, w sensie w sumie to ja <laughs> założyłem, no i po dosłownie mniej niż 10 minutach było 50 plus lajków. Po przesortowaniu tych wszystkich ladyboyów i jakichś tam prostytutek i tak dalej i innych mało atrakcyjnie wyglądających osób, a zostało w sumie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć meczy i 3 lajki jak na razie. Te lajki rosną tak, że ja włączam i wyłączam aplikację i się z 3 plus robi 5 plus, potem 10 plus, 25 plus i tak dalej. Bo wiem, że wiele osób się mnie o to pytało i w sumie pomyślałem, że to oleję, ale teraz jak przemyślałem ten temat, to myślę, że mogę wam pokazać, jak to wygląda, więc w sumie nie wiem, no. Maksymalnie 20 minut założony Tinder, było ponad 50 lajków, ale musicie wziąć pod uwagę to, że bardzo dużo z tych lajków to mogą być właśnie jakieś dziwni ludzie, z którymi nie chcecie mieć raczej <laughs> nic do czynienia. Nie mam pojęcia, jak reszta tych ludzi, ponieważ nie zamieniłem z nikim nawet jednego słowa, więc tak wyglądał dzisiejszy dzień. Nie był on może jakoś zbytnio emocjonujący, ale myślę, że tutaj te moje chwile z moimi przyjaciółmi nie będą jakoś... O, czekajcie. Nie będą jakoś skrajnie emocjonujące i to będzie takie troszeczkę emeryckie zwiedzanie. Ale no, takie... Sorry. One second. Oh, sorry. Can I move back a little bit? Because I really don't have enough space.
Okay.
Okay. <laughs> Więc nie będzie to jakieś mega emocjonujące zwiedzanie, tylko raczej takie kręcenie się, pokazywanie troszeczkę miasta, wyjście na piwo, ale no mam nadzieję, że będzie wam się to podobało. <laughs> To było na tyle. Na razie trzymajcie się, cześć.